Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony Hozon, a to jest 10. odcinek z Minecrafta. I teraz jest Minecraft Skywars. I teraz właśnie tu wbijam na mapeczkę, jest nas 10. Mapeczka jest dosyć głupia, ale da się zagrać. Chociaż to nie jest ta mapeczka. Nie, to jest ta mapeczka. No. Więc co do odcinków, będę starać się też w tygodniu wstawiać odcinki, ale to nie zawsze. Najczęściej pewnie będą dwa odcinki w weekend. Dobra, zakładamy. Mamy pięknie diamentowy mieczyk. <clears throat> No, żeby nie widzieli, co mam. To sobie zmienię. Albo to sobie od razu zużyję. Nikt się na mnie nie czai. No dobra. O, tu już widzę gościu. Tam szykuje się. Dobra. Więc teraz pójdę sobie tu do niego. Dwa klocki postawię. A, to oni w sojuszu chyba są. To będzie trochę gorzej. Tylko troszeczkę. Nawet nie wiedzą, że od tylca ja ich biorę. O Boże. Ile typa podedało. Nie gadaj, że jestem tylko z tym sojuszem. O, pięknie. I proszę Państwa, dwa zabójstwa w jednym tutaj pięknie rundzie. Tam jest jakiś gościu. Za dużych ran nie otrzymałem, więc to dobrze. No nie! <laughs> Kurde, tylko zmarnowałem sobie. Czekajcie. Wleję sobie... Nie, dobra, już się nie opłaca. Fajnie było tak sobie wygrać. Nie trafił, dobra, szybko. No fajnie.
Kurde, pomyliłem. O, poleciał. Ja w razie czego lepiej będę mieć miecz w ręce. Wow. Dobra, przeskoczyłem sobie tutaj. No nie. No. Kurde. Sorry, że nic nie mówiłem przez chwilę. Ale no ten głupek tutaj coś próbuje zdziałać. Ale coś mu to chyba nie wychodzi. O. Tak samo jak i mi. Nie. Kurczę, nie mam nic do rzucenia, do strzelenia. Kurde. Mam jajka. Kurde. No nie.
Kurczę. Dobra. O nie, zmarnowałem wszystkie jajka na niego. Jeszcze bym spadł. Dobra. Chcę zrzucić lawę na moją tutaj. Kurczę. Nie mam żadnego budulca, o nie. No to jest tu dosyć będzie źle. No on ma pewnie od kitu jeszcze więcej. Dobra, dwa zabójstwa to akurat jest dużo. To te punkty, które mam, to kurde. Dobra. Kurde. Teraz muszę szybko zobaczyć, czy on idzie. Dobra, nie idzie. I teraz ja sobie się trochę postaram przebudować. Mam może lód? Nie mam, kurde. Przebuduję się. Jakby mi się na środek udało przebudować, to by było dobrze. O nie, on już do mnie idzie. Szybko wezmę itemki. Dobra. Jakoś trzeba się uzbroić lepiej. Dobra. Mamy dosyć dobry set. No ale to jednak nie jest moje marzenie, <laughs> set. Dobra. I szybko teraz. Oby nie ma żadnych jajek czy czegoś, bo to będzie jednak słabo. Jestem już prawie na środku. Jestem na środku. Dobra. Ile itemów? Dobra. Na razie tyle. Tu na razie żadnych itemków lepszych niż te, co mam, nie ma. O, nie będę gówna brać.
O, refy się przydadzą. Łuk by się właściwie przydał. No, tu też nic takiego nie ma. O, jest łuk. Jest łuk. Dobra, możemy teraz sobie postrzelać trochę. Chyba w poprzednim odcinku tak mi dobrze łuk poszło z łuku. Nie gadajcie. Zrzuciłem go? Jest! Wygrałem! Jest! W końcu. 15 monet dostałem, jeszcze 10 za 2 zabójstwa. 10 punktów. Jest w końcu. Dobra. Może jeszcze taka króciutka mapeczka. 38 monet mam. Może sobie coś kupię. Ale tak o, tu wbiję. Ilu jest? 5 nas jest. O, tej mapy nie lubię, a tamta jest nawet okej. No ale trzeba grać. Trzeba się nauczyć grać na tej mapie. To może mi będzie lepiej. No już 10 nas jest. Kurde, ile odcinek trwa? Już prawie 11 minut. Dobra. Tu nie... Nagrałbym z Roxerem odcinek, ale no niestety nie mam czasu na Skype'a wejść. <laughs> Klata diaksowa. Może jeszcze z Memsim nagram. Nie wiem. Z Memsim raczej kurczę nie. O, tylko klata diaksowa. Nie mam więcej żadnych. O, gościu. <laughs> Dobra, to sobie wyrzucę expa. A już pięknie mam tutaj dojście do gościa. Właściwie to nie do końca dojście do gościa. No, można powiedzieć, że mam dojście do gościa.
Jakiś głupi free kill. <clears throat> Dwóch właściwie. U. No to będzie koniec już tego odcinka, więc na razie, cześć, trzymajcie się.